Witam serdecznie, z tej strony Baca. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, gdzie mamy umieścić baterię. Gdzie znajdziemy generatory, do których mamy umieścić baterię w misji Nuts for the Stew. Czyli wcześniej zbieraliśmy baterię, teraz musimy je umieścić w generatorach. Mamy pierwszy generator. Sobie jedziemy na zachód. Tu mamy trzy generatory. Ostatni generator mamy tam. Teraz mamy uruchomić y, główny transformer, czyli transformer. No i teraz należy wrócić do Oakleya, czyli tutaj do Oakleya Dusty Fenn. Dziwne, że mamy wrócić do kogoś, który nam nie zlecił. Wraca raczej do osoby, której już z którą rozmawialiśmy.
What's up, brother?
A dobra, tu jest Oakley Dusty Fenn.
Whoa, hey there. Didn't expect you.
No tutaj sobie wybieramy coś w nagrodę.
Okay.
Thank you. Weird, right? Anyway, man. Gro- hey there. You know, he's been complaining about those. You seem like you can handle the care with those big creatures. They can be dangerous.
O, bardzo ciekawa nagroda nas czeka.
I'll do it.
Oi, and want some food?
No i dostajemy misję Kill Gendroid Keeper. Mamy dwa zabić. No to tyle w tym filmiku. Do zobaczenia.